Dzisiaj pobiłem rekord Polski w ilości przeżytych dni w sześćdziesiąt seconds. Zostaw łapkę w górę, baw się dobrze na swojej ulubionej serii i miłego oglądania. Jak chcecie więcej, zostawcie dużo łapek. I jesteśmy w jakby nie patrzeć jednej czwartej. Seta! Setny dzień! Dzień sto pięćdziesiąty. Halo! Jest apokalipsa! Chyba nie muszę mówić, że dzisiaj jest bardzo ważne podejście, ponieważ zanim odblokujemy jeszcze ten czołg, to postanowiłem sobie, że tryharduję i zrobię dwieście dni w sześćdziesiąt seconds. Jest to do zrobienia. Wiele razy mijaliśmy próg stu dni. Nawet chyba w najlepszym piku mieliśmy sto pięćdziesiąt, tylko byliśmy mega sfokusowani na tym, żeby zrobić jakieś tam, powiedzmy, w międzyczasie zakończenie. Ale teraz robimy dwieście dni. Nie wiem, ile mi to zajmie. Update'y będę wam robił co, powiedzmy, dziesięć dni, żeby było łatwiej. Będę mówił, jak to tam wyglądało. No i co? Trzymajcie kciuki. Jest godzina ósma dwanaście. Dam wam znać, kiedy zrobię dwieście dni. Ten dzień poświęcam na bicie rekordu, a później robimy rekord Polski, rekord świata. Chociaż rekord Polski dwieście dni to chyba też będzie. Także przy okazji pobieramy rekord Polski. No, to lecimy, let's go. I a nowa gra zaczynam. No oczywiście gramy na Fatmanie, tutaj nie ma co mówić, trzeba to zrobić wyzywająco. To znaczy dwieście dni, jakbyśmy grali na trybie łatwym, jest możliwość, że dostaniemy więcej rzeczy do schronu, ale eventy jakoś tam się powtarzają. Także czasu nie będziemy mieli jakoś specjalnie dużo, potrzebuję całą, od razu sobie poprzesuwam wszystko, żeby mi się łatwiej e, biegało. No i co? Czasu będę miał zdecydowanie dużo. Czasu będzie dużo, dużo zupy, no to się przydaje. O, jeszcze woda. Okej, wracamy po córkę i matkę. To będzie bardzo dobre zbieranie. A, no tak, bo córka, <laughs> zapomniałem, że córka mając puzon w ręku jest zdecydowanie za duża, jest ogromna, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, pozbieramy sobie rzeczy i wracam do was, jak już będę w schronie ze wszystkim, czego moja dusza będzie y, potrzebowała, i później robimy update'y co dziesięć dni. No i zobaczymy, jak daleko dojdziemy. Chociaż głęboko wierzę w to, że uda się zrobić te dwieście dni. To nie może być aż takie ciężkie, jak wszyscy mówią. A wy w międzyczasie dajcie mi, poza łapeczką w górę, oczywiście pod filmem, dajcie mi znać w komentarzu, czy chcielibyście na przykład zobaczyć trzysta dni. Co byście chcieli zobaczyć w sześćdziesiąt seconds w moim wykonaniu. Dobra, wracam zaraz, jak już będę w schronie. O, jeszcze syn. O, dobra, dobra. Zdążyłem jeszcze wziąć syna. Idealnie, zaczynamy. Zbieranie jest chyba w porządku, brakuje mi mapy, ale tak, to widzę, że jest naprawdę, no, jest nieźle. W międzyczasie było trzęsienie. W drugim dniu straciłem maskę przeciwgazową. Dobra, damy radę. Bez kitu, tutaj w schronie co jakiś czas lata nietoperz. Ja nie wiem, czy to jest związane z Halloween, ale chcę go trafić. Tu będzie, może dostanę jakieś osiągnięcie, ty. Bez kitu. Dzień szósty. Dawaj mi nietoperza. Miałem robić update co dziesięć dni. Dobra, jestem słowny. Dawaj nietoperza. O, o, pa, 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 pa. Pa, widziałeś? Normalnie nietoperz mi po schronie lata. To jest szaleństwo. Dzień ósmy, w międzyczasie znalazłem apteczkę, ale musiałem jej zużyć, bo by się w schronie pozałatwiali. To jest dopiero dzień ósmy. Masakra, powiem wam. Kurde, już myślałem, że z apteczką będzie znacznie łatwiej. A tu lipa. Ekspedycji nie mogę przygotować. Maski przeciwgazowej nie mam. No dobra, up- kolejny update w dniu dwudziestym, bo w dniu dziesiątym jeszcze łapiemy nasionko.
O, ciężko będzie wam to wszystko pokazywać w całości. Dobra, po, posadźmy sobie to nasionko, wiecie o co chodzi, podlaliśmy je wodą, bo wiecie o co chodzi, cały czas coś się dzieje. No ale dobra, będę wam co dziesięć dni pokazywać, co się mniej więcej wydarzyło i na jakim jesteśmy etapie. Oho! Dzień siedemnasty, ważny update, ponieważ Mary Jane się rozchorowała i to jest mega ważne pod tym względem, że będziemy mogli ją ewoluować. Jeżeli ona zmutuje, to mamy gierkę ustawioną i dwieście dni się wydarzy. Mam siekierę, więc mogę obciąć głowę tej roślince, którą sobie wyhodowaliśmy. O nie, i obie są chore. To nie jest dobra informacja. To jest bardzo zła informacja. Dobra, oczywiście ścinamy roślinkę. Dostaniemy troszkę zupy, więc jest dobrze. Na luzaczku, na luzaczku, spokojnie. Okej, jest zupka. No i teraz błagam, Mary Jane. Wracam do was za chwilę, bo to jest dzień już osiemnasty. Okej, dzień dwudziesty dziewiąty. Timmy w ogóle zrobił bardzo fajną ekspedycję. Zwrócił z maską przeciwgazową, przyniósł trzy wody, co jest mega opcją, bo mi się woda <laughs> kończyła. Także Tim, no nie, no jak wysyłać na ekspedycję, to tylko Timmy'ego, wiecie o co chodzi, nie? No zostało mi no zaledwie tyle woda, tu od razu odwodnienie. Ekspedycję oczywiście szykujemy na dzień trzydziesty. Mapy dalej nie ma. Powoli, będzie dobrze. Nie topesz lata. Po schronie dzień trzydziesty i tutaj wy-, wypuścimy sobie na ekspedycję. Wydaje mi się, że znowu Timmy'ego, znowu z poradnikiem młodego skauta, ponieważ no to jest gość, który no on, on, on przychodzi, nie? On przychodzi, on robi naprawdę dobre ekspedycje. Nikt nic, damy mu to przed ekspedycją. A jak wygląda dzisiejszy dzień? Timmy podsypia na siedząco, potrzebuje mu, mu parę dni, żeby dobrze wypocząć. No ale dobra, nic się złego nie wydarzy. Więc Timmy'ego spokojnie wyślę so-, a, bo on musi odpocząć, ale Lipton. Dobra, dobra, na ekspedycję wyślemy Teda z maską przeciwgazową, tak będzie najlepiej. To jest to prawda już dzień trzydziesty, także jemu damy to i to. E, temu zabierzemy to, bo jeszcze nie jest wygłodzony. Dobra, Teddy, dzień czterdziesty. <laughs> Ekspedycja ruszyła, zaraz wracam. Ważne dźwięki, żeby nie nabawić się paranoi. Skorzystajmy z warca, powinien wrócić Ted do schronu. Ja w międzyczasie jak gram, ja i tak prowadzę swój let's play, natomiast trzydziesty ósmy dzień, dobra, niech będzie, że trzydziestego ósmego dnia wam pokazuję, co się dzieje. Wszystko wygląda naprawdę dobrze na razie. Nie ma żadnych problemów. Żadnych, dosłownie żadnych. Nietoperz lata. No i co? Przyniósł z powrotem maskę przeciwgazową, czyli możemy wypuszczać dalej ekspedycję. Jest mapa i jest jedna zupa. Okej, a jak to wygląda z wodą? jeden dwadzieścia pięć. Nie jest najlepiej z wodą. Powinniśmy sobie poradzić. W międzyczasie miałem jeszcze event, że chcieli mi dać dwie wody za e, chyba spray, albo dwie wody za coś po prostu ważnego, więc nie wymieniłem, przynajmniej na razie. E, o, to sobie też sprawdzimy. Dzień trzydziesty ósmy, już dzień trzydziesty dziewiąty. Teraz będzie ich trzeba nakarmić, napoić, no i od razu wysłać ekspedycję. Od razu bez żartów wysyłamy ekspedycję. Już dawno nie wiedzieliśmy, by Timmy był czymś tak podekscytowany. To już znamy. Okej, wygłodzenie. Odwodnienie, wygłodzenie. Odwodnienie, wygłodzenie. Głód. Tutaj powinniśmy sobie poradzić. Ekspedycja.
Ehm, dobra, otrzymaliśmy koordynaty, musimy udać się w to konkretne miejsce i zostawić jakiś znak życia. Skorzystajmy za pomocą mapy, oczywiście, że tak, bo to jest zakończenie z wojskiem, ale jeszcze w międzyczasie będą zapasy i tak dalej, więc zakończenia z wojskiem nie robimy. Dzień czterdziesty, wszyscy zdrowi, potrzebuję wody. Teraz zacznie się, zaraz wracam, dzień pięćdziesiąty. A no jeszcze w międzyczasie wam pokazuję dzień czterdziesty, wysyłam Timiego na ekspedycję z poradnikiem młodego skauta. Mordo, ty tam coś masz? Głód, pragnienie, to dam ci i to, i to. Powinieneś sobie poradzić. Ehm, no i co? Jest bardzo mało wody, liczę na jakiś event. Zobaczymy w dzień pięćdziesiąty. O! Dzień czterdziesty pierwszy. No muszę wymienić radio za wody. Tutaj nie ma innej opcji, nie? Muszę, muszę to zrobić. Dobra, ale i tak wojsko już nas nie interesuje. Także, żeby nie było, że tu znikąd po prostu po dziesięciu dniach biorą się te rzeczy. To jest idealne. No teraz mamy woda i zupa. Zapas jest całkiem niezły. Jeszcze Timmy wróci z ekspedycji. Dobra, wydaje się, że się układa. Wracam dnia pięćdziesiątego. Wygłodzenie, wygłodzenie. Słuchajcie, Timmy w międzyczasie Timmy zrobił bardzo dobrą ekspedycję, bo przyniósł apteczkę, zupę i wodę. To wam chyba pokazywałem. Zupę i wodę. Nie wiem, jak to w montażu y, ostatecznie wyjdzie. Każdy zapach. Sprawdzimy sobie ze ściany, co to jest. Oczywiście, że tak, bo to może być dodatkowa zupa, która nam dojdzie na ścianę. I jesteśmy w jakby nie patrzeć jednej czwartej. I jest naprawdę bardzo dobrze. I dodatkowo była zupa. Gdzieś w tym sejfie albo gdzieś w tym miejscu. Nie no, układa się to perfekcyjnie. Nie chcę zapeszyć. Naprawdę nie chcę zapeszyć. No i hashtag Puzon. No Puzon w schronie musiał być. Z całym szacunkiem. Wiesz jak jest. No i dobra, ekspedycja. Oczywiście szykujemy sobie dzień pięćdziesiąty. No i co do ekspedycji w dzień pięćdziesiąty pierwszy, no znowu bym wysłał Timiego. No on jest po prostu nie do zajechania. Aha, bo zgubił poradnik młodego skauta. Dobra, co my tu możemy zrobić? Może Teda, niech będzie zaprawiony w bojach. Na ekspedycję wyślemy Dolores. Co by jej dać? Może mapę, żeby się nie zgubiła. Dajmy jej mapę. Wracam dnia sześćdziesiątego. Dałem jej i wodę, i zupę. Zobaczymy, w jakim stanie przyjdzie. Dam wam update. Po prostu jak przyjdzie, dam update. Mary Jane ciągnie brata za włosy i wyzywa go od radioaktywnych cymbałów. A Timmy wściekle kopie siostrę po kostkach, krzycząc, że ta jest zmutowanym babolem. Co za cyrk. Nikt nie wie, co rozpętało tę awanturę, ale któreś z nich musi mieć rację, prawda? Tylko które? A nie przyznajmy racji nikomu, z racji tego, że pierwszy raz mam taki event, to mówię, pokażę wam w dzień pięćdziesiąty czwarty. Nikt nie miał racji, wszystko jest w porządku, nic się nie wydarzyło. No i o to chodzi. Nim ktokolwiek mógł zainterweniować, dzieciaki się pogodziły, oboje już zdążyli zapomnieć, o co w ogóle poszło. Dobrze, że nie przyznałem komuś racji, bo byłoby faworyzowanie kogoś w schronie. Jest dobrze. Okej, dzień pięćdziesiąty szósty. Wraca Dolores. Co przyniosłaś, moja droga? Bo widzę tutaj jakiś upgrade. Są dwie zupy, jest waliza. Straciliśmy mapę. Mm, niedobrze, chociaż dwie zupki wpadły. Butelki wody jeszcze są. Zmieniamy skina do walizki. Robimy racjonowanie. Mm, nie no, jest, jest naprawdę rewelacja. Jeszcze nigdy mi się tak nie układało, że wszyscy w schronie są zdrowi, nie wariują. Ekspedycji na razie... Nie no, mamy mało wody. Może nie szykujmy. Na chwilę obecną sobie to zostawmy. Szczur. No trzeba skorzystać z karabina niestety. Tylko żebyśmy nie zepsuli tego karabina. Są dodatkowo karaluchy oczywiście w naszym schronie. Dzień pięćdziesiąty siódmy. Dobra, wracam do was w dniu siedemdziesiątym, bo teraz byłby sześćdziesiąty, no to na dzień siedemdziesiąty jestem z powrotem.
Słuchajcie, widzicie, że tam były klucze, nie? Które miał wziąć ee, Ted. Ja już nawet nie robię tych eventów, żeby po prostu dotrwać jak najdłużej. Nie robię żadnych eventów, a oni nie wariują. To jest najlepsze. Żadnego zwariowania na chwilę obecną nie było, więc jest dobrze. Dzień sześćdziesiąty, tak wam tylko pokazuję. Dziwaczne grzyby. Nie, dobra, dzień siedemdziesiąty zaraz, więc wracam. Ted i Mary Jane nie mogą ostatnio dojść do porozumienia. Dziś wdali się w zażartą dyskusję o postaciach filmowych, a dokładniej kto wygrałby pojedynek na śmierć i życie. Siedmiu krasnoludków Królewny Śnieżki z rewolwerami, czy grupa bandytów z naszego pustkowia? To dylemat, obok którego nie da się przejść obojętnie. Ale kto ma rację? Oczywiście nikt, ale daję wam znać, że to jest jakiś nowy event, czyli decydujemy między Królewną Śnieżką i z rewolwerami i grupie bandytów z naszego pustkowia. No raczej bandyci. Ale nie róbmy tego, bo zwariują. Zobaczmy z ciekawości, czy coś się wydarzy. Czy ktoś powie, o, jakaś harmonijka poszła w ruch. Nie jest dobrze, dzień sześćdziesiąty czwarty. Nikt nie zwariował? To jest najlepsza... Cicho, Karol. Cicho, graj, skup się, wracam siedemdziesiątego dnia. Mamy dzień siedemdziesiąty. Ted jest obecnie na ekspedycji. W międzyczasie włamaliśmy się do bunkra sąsiadki. Niestety, dostaliśmy trochę wody, także jest dobrze. Tedowi daliśmy walizę na ekspedycję i on za chwilę powinien wrócić. Znaczy nie tak za chwilę, o, odwodnienie, wygłodzenie. Mam nadzieję, że przyniesie trochę zapasów, sztuk porządnej amunicji. Oczywiście, że dokonajmy transakcji. Może coś z tego będzie. Dzień siedemdziesiąty pierwszy. Ja już jadę, po prostu jestem tak sfokusowany na gierce, że robię to bez żadnego problemu. Oni dalej nie są ani zwariowani, ani nie chorzy. Radio dostaliśmy. Idealnie, bo radio możemy wymienić znowu na cztery wody, jeżeli będzie tylko event z wymianą. No jakby nie patrzeć, to naprawdę to wszystko się układa. Otwierać w imię wolności absolutnie nie. Poczekajmy jeszcze na powrót yy, Teda może. Albo dobra, wracam dnia osiemdziesiątego, bo to i to i tak, po, po prostu wam pokażę, co się wydarzy dnia osiemdziesiątego. Czy w ogóle dojdziemy do tego, co planujemy. A jeszcze trochę brakuje. O, widzicie, radio za amunicję. Nie, ja wolę radio za więcej wody, to by było idealne. Ted nie wraca, dobra, wracam dnia osiemdziesiątego. Grupa wali w nasze drzwi, siedemdziesiąty czwarty dzień. Dobra, pierwsze co robimy, koncert harmonijkowy jako hymn, ale Ted powinien już wrócić. Ted jeszcze nie wraca, nie jest dobrze, dzień siedemdziesiąty piąty. Powiem wam, że emocje jak na grzybach zaczynają się dziać. Dobra, posłuchaj. Niedobrze. Straciliśmy Teda. Dzień siedemdziesiąty piąty. Nie no, wierzę, że matka jest jeszcze w stanie tutaj pociągnąć tą, co tylko walizę nam zabrał. Ekspedycję szykujmy. Ale dymy. Ale dymy. A dzień osiemdziesiąty, moi drodzy. No i powiem wam tak. Wygłodzenie. Muszę już wychodzić na ekspedycję. Wojsko się komunikuje, ale nie mam siekiery. Dobra. Dobra. Na ekspedycję puszczony. Eee, eee, no wysłałbym Dolores, ale jak ona nie wróci... Nie, no muszę wysłać, muszę wysłać Timiego. Timmy jest w stanie, nie? Aha, bo ekspedycja jutro. Dobra, dobra, wracam dnia dziewięćdziesiątego. Zobaczmy, co się wydarzy. Szkolny schron. Jako rodzice byliśmy odpowiedzialni za jego zaopatrzenie.
Błagam, cztery wody. Cztery wody, będzie dobrze w schronie. Będzie dobrze. Jest! Takie coś! To ja szanuję, ty! osiemdziesiąty siódmy dzień, event z pająkami. Jesteśmy po jednej ekspedycji, w której Mary Jane z niej wróciła, ale nie jest chora ani nic. Jakby ona zmutowała teraz puzon. Nic nie robię, mutuj. Dziewczyno, mutuj! Dzień osiemdziesiąty ósmy, błagam. No nie, no bo przecież nie jest chora! Pierwszy raz w osiemdziesiątym ósmym dniu event z pająkami. O Boże! O Boże, jakby tylko była chora, nie? Wróciła z tej ekspedycji, ale nie była chora. Dlaczego? Dlaczego? Gościu gra na trąbce. Wesoła kompania, nikogo nie wpuszczamy. Dzień osiemdziesiąty dziewiąty. Zaraz seta, ale to leci. Ale to leci. Dawno nie byłem tak sfokusowany na gierce. Bez kitu. Bez kitu. Uuu, bez ekspedycji. Znowu oni. Dobra. Kłódka, trudno, będziemy bez kłódki jakiś czas. Dzień dziewięćdziesiąty. Wracam jak będzie stuwa. Wracam jak będzie stuwa. Ale by było dobrze, co? Harmonijka wjeżdża. Dostaniemy dwie zupy od karaluchów prawdopodobnie. O kurde. Ile? Dwie czy jedną? Zupę i wodę. No i tak się zbiera zapasy. Dzień dziewięćdziesiąty trzeci. Spokojnie, Karol. Spokojnie. Na stówę wracam. <laughs> Ale się dzieje. O kurde. Powietrze, oczywiście, że to sprawdźmy. Dobra, do zaraz. Ty, no, tylko żeby się nikt nie rozchorował. Chociaż sprawdźmy to z ciekawości. Dzień dziewięćdziesiąty czwarty. Okej, nikt... O, dobra! Mamy chorą Dolores. To jest chyba pierwsze albo drugie? <laughs> Już tyle razy grałem sześćdziesiąt seconds. Chyba pierwsze w ogóle rozchorowanie w gierce, ale mam apteczkę. Więc na luzaku. Dobra, seta, zaraz wracam. Dobra, mieszkała w naszym miasteczku, pełne imię i nazwisko. I to jest dziewięćdziesiąty ósmy dzień, czyli to jest ta y, z sześćdziesiąt Parsecs, Didi Dawkins. Dobra, sprawdźmy to. Dzień dziewięćdziesiąty dziewiąty. Będą zapasy, tylko co ona nam dała ciekawego? Dwie zupy. Tylko dwie zupy. Okej, a w międzyczasie Dolores, bo jeszcze wcześniej zrobiliśmy grupa ubrana w lekarskie kitle i daliśmy im jedną wodę wcześniej, no i oni przyszli, <laughs> normalnie uleczyli Dolores. Także tu się układa, tu się układa, tutaj nie ma o czym gadać. Odwodnienie. E, odwodnienie, dobra. E, ekspedycji jeszcze nie szykujemy, dzień setny, znowu bandyci. Boże! Nie no, to teraz to już musimy skorzystać z karabinu, tylko karabin się rozwali, nie? Ale seta. Seta! Setny dzień, no i powoluteńku do przodu. Tak to się robi. Karabin zepsuty. Najgorzej. Najgorzej. Ale dobra, przynajmniej żyjemy. Jest dobrze.
No i co? No i, i co? I ekspedycja. Trochę wody upłynęło, wiadomość od wojska. Chcą, byśmy wysłali na spotkanie jedną osobę. Nikogo nie wysyłamy, żadnego zakończenia z wojskiem. Dzień sto pierwszy. Powolutku. No i co? Teraz się dopiero zacznie zabra-, za, za, zabrawa, no, zabrawa. Zabrało, zabrało to mi wszystkie zapasy. <laughs> Oby nie, wygłodzenie. Dobra. Ekspedycja nie, dzień sto pierwszy nie. Dobra, wracam dnia sto dziesiątego, dam wam znać w międzyczasie, co się wydarzyło. Teraz po akcji z Dolores mamy znowu gromadę lekarzy. Uzupełnienie apteczek. Damy im jedną wodę, oczywiście, że tak, bo może znowu do nas przyjdą, ale mam... Mam y, apteczkę. Mam apteczkę. Nie, nie chcę tego robić. Nie chcę tego robić. Zależy mi na wodzie. Ile ja mam wody w ogóle? Cztery butelki wody. Nie, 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 dać czy nie? Dobra, dobra, dam, dam, trudno, dam, może przyjdą, mnie uratują w pewnym momencie drugi raz, bo przy sto szóstym dniu podwójne przyjście gromady lekarzy to jest jakieś szaleństwo, ale widocznie tak ma być. Dobra, będziemy korzystać, trudno. Odwodnienie, odwodnienie, wygłodzenie. Ja w ogóle zauważyłem, że oni jacyś coraz mniej są głodni, spragnieni. Zgraja bandytów, a my nie jesteśmy całkiem bezsilni. Z odrobiną szczęścia i przemocy może pokażemy im, jacy jesteśmy twardzi. Co prawda nie możemy ich wszystkich wmordować, ale spróbować zawsze warto. Nie! Nic z tych rzeczy! sto dziesiąty dzień, tylko żeby mi się kuźwa nie włamali do schronu. Bez takich! Bez takich, bo naprawdę lecę po jakiś kuźwa rekord, przynajmniej swój. Nie wiem, jaki jest rekord świata, czy rekord Polski. Musicie dać znać w komentarzach. Okej, okej. W radiu kolejne wojskowe te. Nie, nie robimy wojskowego tego z racji tego, że jesteśmy blisko zakończenia z wojskiem, a ja nie chcę tego robić. Nie chcę, żeby weszli mi do schronu, bo chcę zrobić dwieście dni w sześćdziesiąt seconds. A jestem naprawdę bardzo blisko. Tu już się opłaca o wygłodzenie. Nie no, powinniśmy sobie, mówię, lajtowo poradzić. Od czasu do czasu są jeszcze jakieś eventy, nie jest w najlepszym stanie. Pogawędźmy z nim, ekspedycję sobie przygotujmy. Dobra, wracam, pogadajmy z nim. Wracam dnia sto dwudziestego albo sto dziewiętnastego, jakoś tak. Dwie butelki wody za karty. Normalnie. Normalnie to robimy. Wygrywamy teraz dwie butelki wody. Nie rozmawiajmy z Marianne, nie powinna zwariować. Spokojnie, dzień sto szesnasty. Dobra, nie wiem, sto trzydziestego może wrócę? <laughs> Jak wrócę? Będę dawał znać na bieżąco, ty, nie? To się, to się musi udać. To nie, to nie jest takie, nie jest takie trudne, nie? Obóz bandytów. Nie będę z nimi walczył. Nie chcę z nimi walczyć. sto siedemnasty dzień, spokojnie. Jesteśmy w połowie drogi, poza połową drogi. Jak się tylko uda. Ale by było rewelacyjnie, bo to by był mój rekord w ogóle wszechczasów. Wszechcza-, odwodnienie. No i właśnie od czasu do czasu pojawiają się takie eventy, nie wiem, w sto trzynastym, w dziewięćdziesiątym trzecim, w dziewięćdziesiątym czwartym dniu. Dostajemy tu dwie wody, tu jedną wodę, tu coś, tu ktoś nam coś dał, tutaj dodatkowy save, także jest dobrze, dobra, wracam.
Czy my właśnie odbiliśmy Teda z obozu bandytów? Bandyci trzymają swoich więźniów na obrzeżach obozu. Byliśmy w niebo wzięci, gdy odkryliśmy, że był tam Ted. Uwolniliśmy go i wróciliśmy razem do bunkra. Co za niespo... Jo! Co się dzieje? Wiadomość z dziwnymi kartka symbolami. Idź to sprawdź, będą zapasy. Co jest? Teddy! Ja miałem wrócić sto trzydziestego dnia. Dobrze wyglądasz, koleżko karmazynowy. Uuu. Wygłodzenie, no żryj no, ty pij. Ty pij, ekspedycję szykujmy. Oczywiście, że tak, trzeba kogoś wysłać. Możemy jej pomóc poradnikiem młodego skauta, pomóżmy jej. Dobra, wracam sto sto czterdziestego, jak się uda, albo jak będzie się w międzyczasie działo coś takiego, nie? Łamanie szyfru kosztowało nas sporo dni i stek cichych przekleństw, ale Dolores dopięła swego, niesamowite. No taka, tak, notatka dokładnie opisuje trasę do tajemniczego miejsca niedaleko od nas. No oczywiście, że ryzykujemy. Dawaj zapasy. Dawaj zapasy. sto dwudziesty dziewiąty dzień. Muszą być zapasy. Jeszcze jakieś tam... O, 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 na razie... O, na razie nie wróciła. <laughs> O, o, nie jest dobrze. Odwodnienie. Nie jest... Oj, nie jest dobrze. Wracaj. Bazgroły na pobliskim murze. Ted niech pójdzie to sprawdzić. O nie, wysłałem dwóch rodziców. Czy jestem idiotą? Chyba tak. Dzień sto trzydziesty. Eee, wszyscy są! Są zapasy! Woohoo! Mapa, dwie zupy i dwie wody! sto trzydziesty dzień. Robię to! W dwieście dni będzie. Ściszyłem to. Czekaj, tak mi wygodniej. Tak się siedzi. Nie no, przyszy, przyszy. <laughs> Wracam sto czterdziestego dnia, ale dymy. Ale dymy. Wiecie, o co chodzi. W międzyczasie sto trzydziestego drugiego dnia był event, gdzie idę do domu sąsiada, że był safe i znajduję latarkę. I nagle ta latarka się pojawia. No, za osiem dni byłoby to... <laughs> Skąd masz tę latarkę? Wiecie, o co chodzi. No, no mam ją, no bo, bo był event, nie? Także was, was informuję. Gdzieś tam o tym, takich eventów po drodze trochę było, nie? Walizka? Okej, no i dodatkowo pojawia mi się walizka w schronie, sto trzydziesty siódmy dzień, bo znalazłem safe w bunkrze. No do, daję znać, no dalej. Yy, zagadkowe wskazówki, czy poprowadzą nas do jakiegoś skarbu? Niech pójdzie Dolores. Dobra, Teda już raz straciliśmy. Dzień sto czterdziesty. Dzień sto czterdziesty. Co przyniosłaś ze sobą? Maskę przeciwgazową? Straciliśmy mapę. Oj, szkoda, bo teraz ta mapa by się przydała. Oj, szkoduchna. Dobra, Expedition, możemy wysłać Dolores.
Dolores z walizką i z siekierą. Dobra, zaryzykujmy. Dzień sto czterdziesty. Czy ona jest najedzona i napojona? Masz to i to. Trudno, idź, ekspedycja wzywa! Wracam sto pięćdziesiątego dnia. Jak tylko dotrwam, a dotrwuję! Dotrwiewam, dotrwa, dotrwajam. <laughs> Co? Okej, czyli nie zwariujemy. Ej, w ogóle odkąd rozwaliłem obóz bandytów, zniknął problem z, z ym, bandytami. W ogóle nas nie atakują bandyci. Oni nie zwariowali. Ciotuchna Ada, rodzinna fotografia. To jest wujek po pierwsze, a nie ciotka. No ale dobra, mamy spokój kompletny z bandytami. No nie wiem, czy to kuźwa znowu jakiś Bóg. Mutant. Kilka dodatkowych par rąk. Niestety, nie... Może powinienem mu coś dać, bo jeżeli przyjdą do mnie bandyci, nie mam kłódki, mam tylko... Nie mam nic. Jakby teraz przyszli, to tylko harmonijka, tylko koncert. Ale dobra, na razie mamy spokój, więc tak jak mówię, no nie przychodzą, więc jest naprawdę dobrze. Liczymy na to, że Dolores jak wróci, wojsko zaczęło nadawać. No nie, dzień sto... Dobra, wracam sto pięćdziesiątego. Spokojnie, Karol! Kalma, kalma. To zbyt ryzykowne, a co jeśli okaże się, że to nie armia, a bandyci? Albo ktoś znacznie gorszy? Dobra, straciliśmy Dolores. Może być problematycznie. Nie no, sto czterdzieści pięć to jest... To jest dobry wynik. Morda, bez takich. Nie szykujmy ekspedycji, wytrzymamy. Ogolić by się mogło, nie ma siekiery. Po pierwsze, a Mary Jane spokojnie, ona nie zniknęła. Ona poszła szukać tuby. Czyli event w dzień sto czterdziesty dziewiąty jest, wróciła. Masz coś ze sobą? Fajnego? Chyba nie. Może za chwilę pójdziesz, ale by było dobrze. Ale było dobrze, odwodnienie. No i kończą się zapasy, nie jest dobrze. Zróbmy pożytek z radia, oczywiście. Dzień sto pięćdziesiąty i teraz Mary Jane powinna iść już... O nie, rozwaliliśmy radio. Ale Lipton. Ale Lipton. Ua. Ua, kotlety dwa. Uaha. W międzyczasie w czeluściach bunkra znaleźliśmy karabin e, i musiałem go wymienić na cztery wody i to był bardzo dobry event. Dodatkowo wcześniej znaleźliśmy kłódkę. I teraz będziemy mogli bronić się przed bandytami, ale nie mamy karabinu. A tak się cieszyłem, że mi posłuży. Przynajmniej dłużej. No ale tak jak mówię, dalej nie mamy żadnego eventu. Nie mam hydroprocesora, na pewno ci go nie dam. Dalej nie mam żadnego eventu z bandytami. To po co ja zbieram te rzeczy? Dzień sto pięćdziesiąty czwarty. Wrócę sto sześćdziesiątego, prawdopodobnie znowu po raz kolejny. No dobra, zupy nie ma za dużo, to jest najgorsze. Znaczy bez zupy przez chwilę jeszcze sobie poradzimy, nie? Przynajmniej powinniśmy. Oddychamy, raz, dwa, trzy. Otwórzcie drzwi, bo wszyscy zginiemy. Nic nie otwieraj, dobra, wracam zaraz. W pobliżu koczuje grupa ocalałych. Jezu, jak to się wszystko układa, tak jakbym po prostu miał to przejść, nie? zero siedemdziesiąt pięć tego. Dom starców. Pożyczenie kilku rzeczy nie powinno sprawić nam większego problemu. My potrzebujemy tych zapasów bardziej niż oni, prawda? Cztery zupy.
<laughs> Ja to robię dzisiaj! Bez kitu! Ja to robię! I mi zawsze uwielbiał biegać w koło i jeździć na rowerze. Ten klaustrofobiczny schron nie jest idealnym miejscem dla dzieciaka ze zbyt długimi i ruchliwymi nogami. Dawaj dalej, normalnie wypuszczaj go ze schronu. Co się dzieje? Mapę? Co za świr! Jeszcze pojeździł se na rowerze, jeszcze mapę przyniósł. Nie, nadprogramowa ilość rąk nie. Dzień sto... Zbyt wiele dni bez wody skończyło się tragedią. Ted skonał z odwodnienia. Ja nie zauważyłem odwodnienia Teda? Nie! Gościu! Nie, nie, nie. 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 <laughs> Nie! Grałem w to prawie dwie godziny! Nie. Nie. sto sześćdziesiąt. Rekord swój i tak pobiłem, ale zaraz się rozpłaczę. A ja też mi brakuje wody. Nie mam łzy. pięć tysięcy łapek! I podchodzę do tego jeszcze raz, ale... Ale come on, za... nie dać mu wody, sto sześćdziesiąt dni. Nie no, muszę zrobić te dwieście dni, przecież właśnie udowodniłem, że się da, na totalnym fokusie. Mniej gadać, skupiać się na gierce, wracać co dziesiąty dzień. To jest możliwe. Oh my god! Jestem wściekły, jestem wściekły. Poza czołgiem mam teraz nowe wyzwanie, nie? Zrobić dwieście dni. sto sześćdziesiąt dni. To było pobicie mojego jakiegoś osobistego rekordu, ale dalej nie zrobienie dwustu dni! To nie może być takie trudne! Come on! Strzelaj łapkę w górę! Dwie godziny nagrywki. Będę musiał stracić jeszcze raz, albo jeszcze dwa, albo jeszcze pięć razy dwie godziny. I to tak blisko za pierwszym podejściem. Teraz to jestem sfokusowany, muszę to zrobić, nie? pięć tysięcy polubień, jeszcze raz podchodzę do dwustu dni. sixty seconds. Mam nadzieję, że się podobało. Żegnam się w sumie z nerwami. Pomogłem to zrobić. Nie dałem mu wody. To jest jakiś skandal. To jest jakiś skandal. Trzymajcie się. Mistrzowski łokieć. Jestem załamany. Idę zjeść śniadanie jakieś. Tak wcześnie zacząłem, żeby to zrobić. I to taki błąd! Taki błąd! Trzymajcie się.
Masakra. Na razie pół. Kurwa, co jest grane?